Humanitas ma hasło: człowiek to się liczy. I to nie jest tylko hasło. Moje spotkania z ludźmi na tej uczelni to są spotkania człowieka z człowiekiem. Czy to na portierni w dziekanacie, czy z tytułem magistra, doktora, profesora, czy ze studentem. Zawsze tutaj spotykam człowieka. Porozumienie bez przemocy kładzie nacisk właśnie na spotkanie z człowiekiem, poza jego rolami społecznymi, poza funkcjami czy tytułami. Porozumienie bez przemocy jest o kontakcie. I kiedy myślę sobie o tej uczelni, to widzę, że to jest taka uczelnia, która bardzo buduje właśnie przestrzeń do kontaktu. Dlaczego studia, a nie warsztaty? Dlatego, że program tych studiów ułożony jest jako proces. Tutaj robisz krok pierwszy, potem drugi, trzeci, czwarty. Warsztat jest wydarzeniem jednorazowym i to ty musisz zbudować sobie tą swoją drogę procesu. Natomiast tutaj dajemy ten proces nawet nie jako dodatek, powiedziałabym jako główny trzon studiów porozumieniowych.